Na początek zaznaczam, że jest to recenzja wolna od spoilerów. Dlatego używałem tutaj klipy będą stanowić co najwyżej to, co zobaczycie w ciągu pierwszych paru godzin gry, dlatego nie musicie bać się o coś z późniejszej części rozgrywki. Mając to za sobą, zapraszam do obejrzenia recenzji. Muszę przyznać, że jest niewiele gier, na które musiałem tyle poczekać jak na Persona 5 Strikers. Znaczy się jasne, możemy wymienić sobie takie Mount & Blade 2, Bannerlord lub inne produkcje, które powstawały długo, ale chodzi mi o coś nieco innego. Mamy do czynienia z grą, która już wyszła nieco ponad rok temu. Ciężko było nie być niecierpliwym w oczekiwaniu na coś, co już miało premierę. A przecież wliczałem w to jeszcze oczekiwanie, jakie było przed premierą w Japonii. I to wszystko dla spin-offu. Brzmi nieco absurdalnie, nie myślicie? Jednak mogę was tylko zaskoczyć, bo Persona 5 Strikers to produkcja, na którą ostatecznie warto było czekać tyle czasu. Bo gdyby to była taka taneczna piątka lub trójka, to pewnie większość z nas żałowałaby aż tak długiego czekania. Jednakże Strikers to doprawdy piękna gra i po jej przejściu czułem tą satysfakcję, którą czuję tylko parę razy w ciągu roku. To przede wszystkim poczucie, że zamknął się jakiś rozdział. A to wszystko dzięki spin-offowi. Tego musicie się na tym etapie zastanawiać, czemu niby Persona 5 Strikers jest tak dobra. Cóż, pozwólcie, że wam o tym powiem. A zacznę chyba od najważniejszego dla mnie, czyli fabuły. W końcu ja wiele gier gram właśnie dla historii, przede wszystkim Persona tyczy się tej mojej zasady. Na szczęście Strikers nie zawodzi pod tym kątem. W przeciwieństwie do Persona 4 Arena Ultimax, która choć bardzo przyjemna, miała historię, która pod koniec mocno rozczarowywała i musiała przede wszystkim bronić się relacjami pomiędzy postaciami. Choć sami bohaterowie byli zarysowani dość topornie, szczególnie Akihiko.
First thing, protein. Second thing, protein. Third, fourth, and fifth, more protein.
Natomiast Strikers ma długą fabułę, która wciąga od początku do końca i nawet jej nierówne zakończenie tak mocno mi nie przeszkadzało. Poza tym ciężko mi nie pochwalić scenariusza za to, jak napisane są postacie. Co prawda dalej dostaję momenty, gdzie ich jakaś konkretna cecha zostaje wyolbrzymiona, na przykład Morgana narzekający na nazywanie go kotem, ale przy tym w wielu miejscach wydają się zachowywać naturalnie. Naprawdę czuć, że jest to przedłużenie piątki. I to nie tylko dzięki temu, jak napisano postacie. Od razu poczułem klimat tamtej gry, mimo że Strikers ma większą skalę i będziemy odwiedzać różne miejsca.
Tylko jest jedna rzecz, taka całkiem ciekawa. Była kwestia, czy osoby nieznające piątki powinny w ogóle brać się za spin-off. I cóż, przez sporo czasu nie wiedziałem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Niby odpowiedź powinna być oczywista, ale taka nie była dla mnie. Na początku Strikers bardzo luźno nawiązuje do wydarzeń z poprzedniej gry i co najwyżej wspomina o pewnych wydarzeniach. Dopiero z czasem zacząłem dostrzegać powiązania i momenty, które na tyle silnie opierały się na oryginalnej piątce, że jednak potraktowałem Strikers jako sequel, po który lepiej nie sięgać bez znajomości poprzedniej części. Po prostu pewne rzeczy nie oddziaływają równie mocno, jeśli nie wiem, przez co postacie wcześniej przeszły. I oczywiście dochodzi także tęsknota za tymi bohaterami. Co mam przez to na myśli? Kończąc Royal, bardzo ciężko było mi pożegnać się z tymi bohaterami. Przeżyłem z nimi piękną przygodę i nie chciałem jej kończyć. Dlatego też zobaczenie ich z powrotem w Strikers jest czymś świetnym i bez takiej relacji z tymi postaciami historia ze spin-offu nie działałaby równie dobrze. Ale dobra, myślę, że warto byłoby zakończyć jakoś ten segment, więc podsumuję to w miarę krótko. Cieszy mnie, że fabuła Strikers w żadnym stopniu nie jest tylko dodatkiem, a stanowi nierozerwalną część gry i jest czymś, co tak bardzo chętnie śledzi się. Oczywiście nie mówimy o historii, której poziom dorównywałby tej z oryginalnej piątki czy na przykład trójki, bo wciąż mówimy o spin-offie, a nie głównej części cyklu, ale i tak jest bardzo dobrze. Dobra, jednak pora przejść do najważniejszego dla wielu segmentu, czyli rozgrywki. I cóż, jest o czym gadać. W końcu dostaliśmy coś kompletnie nowego dla tej serii i ja sam musiałem się na początku lekko przyzwyczaić do tego. Nigdy nie miałem okazji do sprawdzenia gier z gatunku Musou, jednak ku mojemu własnemu zaskoczeniu prędko przyzwyczaiłem się do tego stylu. Przede wszystkim dlatego, bo nauczenie się go nie sprawia wielkiego problemu. Nieco gorzej jest, jeśli chce się go opanować do perfekcji. Tak? To jedna z gier typu easy to learn, hard to master. Chociażby dlatego, bo jest bardzo trudna. Oczywiście mogę założyć się, że dużo osób poza mną tak nie stwierdzi, więc będę po prostu wypowiadał się z własnego doświadczenia. Kiedy grałem na normalnym poziomie trudności, to ekran śmieci widziałem prawdopodobnie za dużo razy. Było na tyle niedobrze, że gra wprost zasugerowała mi zmianę poziomu trudności. I cóż? Poczułem ogromną różnicę, będąc na easy. I w związku z tym chcę nadmienić jedną dużą wadę z mojej strony. Na cięższych poziomach trudności przeciwnicy to gąbki na pociski.
Jak tylko porównałem, ile czasu zajmuje pokonywanie m.in. mini-bossów na lżejszym i cięższym poziomie trudności, to od razu byłem sobie wdzięczny. Lubię robić sobie wyzwania, ale naprawdę nie miałem ochoty spędzać dodatkowych godzin na tym, by zdejmować cały ogromny pasek życia wrogowi. Jeszcze w normalnej walce to nie jest może tak duży problem, ale przy większych starciach jest to ogromnie upierdliwe. Nie wiem, czy inne gry z gatunku Musou też tak mają, czy to wyłącznie przypadłość tej jednej produkcji, ale no, średnio przypadło mi to do gustu. Jednakże zacząłem trochę od nieprzyjemnej strony mówiąc o rozgrywce, mimo że ta jest wyśmienita. Tak jak ja wspomniałem, można jej się szybko nauczyć. Kombosy są całkiem proste, a przy tym nie ma też monotonii w rozgrywce, bo do starć możemy podchodzić od różnych stron. Możemy korzystać z prostych kombosów, zmieniać postaci w zależności od tego, którymi wolimy grać, korzystać z person, żeby ułatwić sobie walkę dzięki używaniu skillów, wykorzystać otoczenie na własną korzyść, a także korzystać z broni palnej. Ogólnie jest duża różnorodność pod tym względem. A to nadal nie wszystko. Do dyspozycji również mamy specjalnie ładowane ataki jak All Out Attack czy Showtime, które są całkiem efektowne, to muszę przyznać. Poza tym warto wspomnieć także o czymś takim jak Master Arts. Im dłużej walczymy daną postacią, tym więcej ona uczy się i może zdobyć różne umiejętności, np. konkretne kombosy lub wzmocnienia już posiadanych zdolności. Dlatego nie warto ograniczać się wyłącznie do jednej postaci, zwłaszcza że każdą z nich gra się zupełnie inaczej. A pozostając jeszcze przy walce jako aspekcie rozgrywki, to należałoby również powiedzieć coś o jailach. Są to dungeony przypominające na początku pałace z oryginalnej piątki Royal. Na szczęście prędko można zauważyć, że mówimy o czymś zbudowanym kompletnie inaczej, dzięki czemu nie ma co liczyć na powtórkę z rozrywki. Więzienia, choć przede wszystkim stawiają na walkę, to interesują tym, jak wyglądają. Każdy ma swój unikalny wygląd, który dobrze koresponduje z jego władcą i tym, jak wyobraża sobie świat. Niestety nie obyło się bez pewnego problemu. Bardzo prędko zauważycie, że rządzi nimi schemat. Ogólnie wygląda to mniej więcej następująco. Na początek wiadomo, wstępna eksploracja. Sami bohaterowie wnioskują, że nie zdołają przez coś normalnie przejść. Dlatego będą musieli pójść w 3 lub 4 miejsca, żeby coś z tym zrobić. Oczywiście za każdym razem będą musieli pokonać mini-bossa. Wtedy uda im się odblokować jakieś miejsce, które będzie prowadziło do głównej lokacji najeżonej ciężkimi przeciwnikami. A kiedy już dotrą na samą górę, to zobaczą, że znowu będzie trzeba odblokować coś. Tym razem przez dowiedzenie się o przeszłości władcy więzienia, a to oznacza walkę z bossem.
I tak za prawie każdym razem, nie licząc bodajże trzech miejsc. Co prawda pałace też miały to do siebie, że jakiś schemat w nich istniał, ale nie było to aż tak odczuwalne, bo tam chociażby były zagadki. Tutaj eksploracja głównie ogranicza się do walki, więc jest to bardziej widoczne. Jednakże same wizualne pomysły oraz satysfakcjonująca walka na tyle to rekompensują, że można to jakoś przeżyć. Myślę, że to jakoś podsumowuje aspekty związane z walką. Tym samym mogę chyba przejść do innych części rozgrywki. Co w takim razie robimy poza eksplorowaniem więzień i walczeniem z setkami przeciwników? Cóż, w moim wypadku wyglądało to na chodzeniu po mieście w celu kupowania składników do gotowania. Choć dla was może to wyglądać nieco inaczej. Tak, mam m.in. eksplorację różnych nowych miast. Tych oczywiście nie pokazuję, bo lepiej jak sami je zobaczycie na własne oczy. I co prawda nie są one aż tak duże i wielkością porównałbym je mniej więcej do Kichijoji z Persona 5 Royal, ale spełniają swoją rolę. Mamy sporo sklepów, w których kupimy przedmioty leczące, przepisy, jedzenie, pamiątki i inne rzeczy. Do tego dochodzi pewna nowa mechanika zaprezentowana tutaj, czyli requesty. Różne postacie mogą nam zlecić zadania, które możemy chcieć lub nie chcieć wykonać. Ich cele całkiem różnią się od siebie. Mamy te prostsze, jak zabicie iluś tam przeciwników przy pomocy jakiejś postaci, jak i takie, które wymagają poszukania czegoś na mieście, a także znalezienia czegoś w więzieniu. Natomiast nagrody również różnią się od siebie. Mamy punkty doświadczenia, przedmioty, kolejne levele dla skillów, więcej przedmiotów w sklepie. Chwila. Czuję, jakbym próbował teraz przeskoczyć przez wieżę Eiffla. W końcu o jakich levelach dla skilli czy sklepie gadam? Cóż, coś czuję, że prędko nie skończę gadać o rozgrywce, kiedy mam jeszcze tyle elementów do omówienia. Tak, Strikers jest aż tak wypełniony zawartością. Nieważne, czy byłem w trakcie walczenia, czy eksplorowania miast, zawsze czułem, że mam pełno rzeczy do roboty. Może przedstawię to w taki sposób. Przed wchodzeniem do więzień zawsze sprawdzam sklep Sofii. Wiadomo, bywały promocje, dobre lub po prostu potrzebne przedmioty. Do tego trzeba było sprzedać trochę rupieci. Dalej. Zostawałem profesjonalnym kucharzem i gotowałem dla przyjaciół. Wolelibyście nie wiedzieć, jak bardzo oddany byłem szukaniu przepisów w miastach, prawdopodobnie bardziej niż czemukolwiek innemu w grze. I oczywiście rozwijałem umiejętności ekipy. Bo istnieje w tej grze coś takiego jak Bond. Oprócz konkretnych poziomów, jakie mają postacie, jest też Bond, który posiada skille, takie jak większa ilość zdrowia dla naszych bohaterów, otwieranie skrzyni o wyższych poziomach, większe obrażenia dla specjalnych ataków, zbieranie większej ilości przedmiotów w więzieniach i tak dalej. Ogólnie są to bardzo przydatne rzeczy, które ułatwiają walkę i eksplorację, więc warto zwracać uwagę na to, żeby dobrze wydawać te punkty.
I to chyba byłyby takie najważniejsze rzeczy z rozgrywki. Choć jestem pewien, że jeszcze o czymś zapomniałem i mógłbym pewnie tak nawijać, ale myślę, że zauważyliście już coś. Persona 5 Strikers to gra wypełniona po brzegi zawartością. Co prawda można było tego oczekiwać już nawet po tym, jak długa jest sama gra, ale i tak byłem nieco zaskoczony. Jasne, to nie jest pierwszy spin-off trwający więcej niż parę godzin, ale i tak miło dostać taki Strikers, a nie arenę, w której przejście jednej kampanii zajmowało praktycznie 2 dni w dobrym tempie. Tutaj nie dość, że sama historia jest długa i człowiek chętnie ją śledzi w swoim własnym tempie, to jeszcze sama rozgrywka przez sporo czasu nie przestaje zaskakiwać nowymi rzeczami. Do tego jest ona wykonana rewelacyjnie. Sporo ludzi obawiało się, czy nowa formuła zadziała, a tymczasem ten styl idealnie zgrał się z Personą. Fani gatunku znajdą dla siebie coś nowego dzięki połączeniu z tą serią, a fani samej Persony dostają coś świeżego. Zadowoleni mogą być nawet ludzie spoza tych grup. Znaczy się, piątą personę powinno się znać, choć nie oczekuję też bycia fanem serii, żeby zagrać w Strikers. O co bardziej chodziło mi, to to, że nawet osoby nieprzekonane do gier Musou nie powinny narzekać, bo to wcale nie jest bezmyślne mordobicie. Persona 5 Strikers wiele razy pokazała mi, że wymaga stałej uwagi na sobie i każdy najmniejszy błąd może kosztować człowieka nawet życie. Wystarczy czasem postać leżąca chwilę na ziemi, żeby jej cały pasek zdrowia wyzerował się dzięki hordom przeciwników. Może to być również jeden potężny atak, którego nie zdołało się unikać, albo złe zarządzanie zdrowiem i SP. Dlatego nie, to nie jest tylko bezmyślne atakowanie wrogów i tyle. Chyba nikogo nie zdziwię w takim razie, jeśli powiem, że Persona 5 Strikers to mój najbardziej ulubiony spin-off serii. Jasne, z tymi nie mam jeszcze tak mocnego doświadczenia, ale naprawdę wątpię, żeby takie taneczne gry wypadały lepiej. Serio, ciężko mi w to uwierzyć, nieważne jakie by one nie były mimo wszystko. W końcu mamy to Strikers, który zadowala zarówno fabularnie, jak i pod kątem rozgrywki, dostarczając piękną przygodę na parę dziesiąt godzin. Pisałem się na dokładnie coś takiego i nie żałuję wydania pieniędzy na premierę. Wszystkie moje oczekiwania zostały spełnione, mimo że nawet mi wydawało się przez chwilę nieco zawyżone. Na tym etapie ciężko mi byłoby być złym, gdyby Atlus dalej tak doił Persona 5, bo mieliśmy chociażby doskonale Royal, świetne Strikers, czy także podobno całkiem dobre Q2. No i taneczną grę, ale o niej lepiej mimo wszystko nie gadać. Dlatego chciałbym, żeby ewentualne następne spin-offy utrzymały taki poziom Strikers chociażby. Wtedy nie będę zły na dojenie piątki. Poza tym, Atlus, ja dalej oczekuję kolejnej areny i nie liczę, że będę kiedykolwiek milczał w tej sprawie.
<clears throat> Ale mogę w ten sposób wychodzić nieco zbyt do przodu w przyszłości. Tymczasem też dziękuję za wysłuchanie mojej prawdopodobnie za długiej recenzji, którą pewnie wysłuchają głównie ludzie będący fanami Persony. A jeśli nie tylko oni, to cóż, jestem tym bardziej wdzięczny. Z tej strony był Radagast 21.